Cześć kochani, dzisiejszy film powstaje totalnie na spontanie. Nie mam dokładnej pewności, kiedy wy go zobaczycie, ale jak widzicie, mam naturalne włosy, minimalny makijaż i ukochaną bluzę z Avengersami, więc to świadczy tylko o tym, że spędzam luźny dzień w domu, siedzę przy biurku i będę zakuwać. Ale zanim zakuwać i zanim ogarniać studia, <laughs> to stwierdziłam, że przetestuję z Wami jedną rzecz, bo wczoraj wieczór umyłam głowę, wyschła mi naturalnie i mam takie naturalne loczki, tak jak to zazwyczaj u mnie bywa. Nic z nimi nie robiłam poza nałożeniem olejku zaraz po prysznicu. Chciałabym je rozczesać i przeprostować, ponieważ ostatnio mam fazę na proste włosy. Jednak nie będę prostować prostownicą, ponieważ ja, sierota największa świata, zostawiłam prostownicę w Krakowie. Jak ostatnio stamtąd wracałam, co byłam na 2 dni w Krakowie i wracam stąd, no nieważne, prostownica została w Krakowie, nie mam jej w moim rodzinnym domu, ale panowie kurierzy wcale nie zawodzą. Przyszła do mnie ostatnio paczka z Allegro, o której totalnie zapomniałam. Zamówiłam sobie w niej taki najzwyklejszy ring do oświetlania selfie. On ma jakieś 3 fazy czy coś. Jeszcze go nie testowałam, może go kiedyś przetestuję i zrobimy zdjęcie porównawcze z ringiem, bez ringa, zobaczę. Przyszła też skakanka do ćwiczeń, ale przede wszystkim przyszła rzecz, którą właśnie będę z Wami testować. Jest to, moi drodzy, szczotka do suszenia i prostowania włosów w jednym. Szczotka oczywiście pochodzi pewnie z jakichś Chin albo z innych tego typu części krajów. Tutaj, no proszę bardzo, made in China. Także wszystko się zgadza. Ja ją zamówiłam za jakieś totalne grosze. Tutaj Wam napiszę cenę, ile ona kosztowała, bo teraz niestety nie pamiętam. Dobra, kartonik sobie odłożę na ziemię. Tam widzicie wszystkie siatki, jakie mam w domu, no nieważne. I ona tak wygląda po otworzeniu. Nie jest jakoś super zabezpieczona. Wyciągam ją z tej folii i mamy szczotkę. Ona ma tu jakieś czerwone wypustki, jest bardzo silikonowa. Taka naprawdę bardzo silikonowa. Tutaj ma włącznik plus, minus i kabel, który jest przedłużką do prądu. No bo to niestety inaczej działać nie będzie. Czy tu jest jakaś instrukcja obsługi?
Instrukcja jest oczywiście po angielsku, tylko i wyłącznie. Mamy opisane tam włącz, wyłącz, która część tej szczotki jest do czego i jak mamy ją nagrzewać oraz do jakiej temperatury ona tak jakby sięga, w sensie do jakiej temperatury się nagrzewa. I tak naprawdę nic więcej, jest to małym druczkiem, mała karteczka, połowę z niej zajmuje ilustracja samej szczotki, więc z niej to się raczej niewiele dowiemy. Ja z tego, co czytałam na tej stronie, gdzie ją kupowałam ją oczywiście na Allegro, ale w opisie, wystarczy ją włączyć do prądu, nagrzać jak prostownicę tam do takiej odpowiedniej temperatury dla naszych włosów. Ja włosy prostuję na temperaturze 220 stopni. Z tą szczotką jednak troszeczkę będę ostrożniejsza i nagrzeję ją do niższej temperatury. I po prostu zobaczymy, czy będzie sobie radzić. Najwyżej będziemy sobie powiększać tę temperaturę z kolejnym pasmem, żeby zobaczyć, jak to się zmienia. No i zobaczymy, czy z takich włosów, ja Wam zaraz zrobię zdjęcie z tyłu i później porównamy, czy z takich moich mocno kręconych włosów da się taką oto szczotką prostującą wyprostować włosy tak samo jak prostownicą. Ja jestem bardzo tego ciekawa i stwierdziłam, że zamiast robić to sama w domu, to nagram dla Was taki film, w sumie bardziej ciekawostkę, bo inaczej chyba tego się nazwać nie da. Więc nie przedłużam, tylko podłączam do prądu, nagrzewam i odzywam się do Was za chwilę z powrotem. I pewnie, kurczę, zepnę włosy, podzielę je na pasma, bo ja mam bardzo grube włosy, więc ta szczotka sobie raczej nie da rady, żeby tak o po prostu je rozczesać i wyprostować. Więc dam jej tak jakby fory i po prostu je podzielę na trzy pasma. Na trzy pasma i tak jak prostuję włosy, to w takich pasmach też będę używała tej szczotki. Wtedy będę miała takie stuprocentowe porównanie, czy ona sobie radzi. A jak tak sobie poradzi, to kiedyś ją przetestuję właśnie na całej grubości włosów. Nie będę ich wtedy już dzielić. Także widzimy się za chwilę. Ok, szczotka po włączeniu do gniazdka wyświetla napis off. No więc przycisk włączamy ją. I nagrzewa się, z automatu wyskoczyło 180 stopni. I teraz tutaj nam leci do przodu, już mamy 24 stopnie, więc nagrzewa się trochę długo. Jeszcze nie czuć żadnego ciepła, jak ją przykładam, no ale to tylko 43-46 stopni. No więc czekamy, aż się nagrzeje do tych 180. Ja w międzyczasie podzielę włosy na pasma i będziemy mogli zaczynać.
Ona wydaje jakiś dziwny dźwięk, brzęcz. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Ale dobra, dajemy się jej nagrzać i jak się nagrzeje, to działamy. Szczotka nagrzewała się do tych 180 stopni jakieś 4 minuty, więc spoko. Ja w międzyczasie zrobiłam sobie dwa kukuryku, jeden jest tu z tyłu, drugi jest tu, trzeci pasmo to są moje rozpuszczone włosy, tak jak je mam. Kolejnym utrudnieniem dla tej szczotki będzie fakt, że ja tych włosów jednak nie rozczesałam, tylko postanowiłam spróbować jakby tą szczotką je rozczesać i wyprostować. Jest bardzo nieprzyjemna w rozczesywaniu, bardzo ciągnie. No i czy ona je prostuje? Wydaje mi się, że one się bardziej puszą i po prostu się rozczesały. Więc może to 180 stopni jest za mało, więc podciśniemy do maksymalnie 230, tyle ile ta szczotka może. I może wtedy. Bo na razie to jest ubogo. No one się nie prostują, a się puszą. Więc kiepsko. Ja sobie tu odpalę szybciuszkiem, oświetlimy się troszeczkę. Allegro i aukcję tej szczotki, żeby poczytać, co nam oferował producent, albo sprzedający bardziej niż producent. I wtedy może dojdziemy do tego, co z tą szczotką jest nie tak. No i tu po prostu jest taka różnica, że ja nie wiem, jak ta pani to tą szczotką zrobiła. Ech, ja już Was obrócę i Wam, albo nie, wskleję Wam tu zdjęcie, dobra? Jak to wygląda? Taki szybki, taką migawkę, o. Mam elektryczna szczotka do prostowania włosów plus wyświetlacz LCD. Elektryczna szczotka to niezwykle przydatne urządzenie dla każdej kobiety, służąca do prostowania i czesania włosów. Nadaje połysk i gładkość włosom, które się puszą lub niesfornie kręcą. Moje się puszą i niesfornie się kręcą. Szczotka posiada wyświetlacz LCD, który pokazuje temperaturę, no to to widzieliśmy. Okej, i tutaj mamy największe zalety szczotki.
Wykonana z wysokiej jakości materiału, wysoka jakość wykonania, elegancki wygląd, prostownica i szczotka do czesania 2 w jednym, funkcja jonizacji zapobiega elektryzowaniu się włosów, funkcja masowania głowy, posiada wyświetlacz LCD, ok, nadaje włosom niesamowitą gładkość i połysk, przeznaczona do wszystkich rodzajów włosów, posiada przeciwoparzeniowe końcówki ochronne, wygodna i łatwa w użyciu. A, czyli te czerwone cośki to są te pewnie końcówki. Okej, i tutaj mamy, że 180 stopni jest zalecane do delikatnie kręconych, cienkich włosów, 210 stopni to do włosów normalnych, a 230 do włosów grubych i falowanych. O, czyli to tak jakby do moich. Okej, czyli to może był fail, bo ona po prostu była za mało nagrzana, więc jeszcze raz jedziemy. O, tu od góry się nagrzewa, jak dotykam sobie tą część, to czuję, że jest ciepłe. No nie wiem. <clears throat> O Jezu. Jak dla mnie to ten kosmyk włosów nie jest wyprostowany, a lekko przeciągnięty, lekko przeprostowany. Tak żeście widzieli całość. O, widzicie? Tak jakby tu jest ta nie, a tu jest ta wyprostowana. Dobra, ja poza kamerą przejadę teraz cały ten dół i odezwę się do Was już na końcówce, zobacz, bo to by długo trwało. Powiem Wam, że to nie jest ani trochę miłe. Jak zobaczycie, ile mi włosów wypadło w międzyczasie, to jest masakra. I raczej to nie będzie mój przyjaciel. Aczkolwiek może jak się nagrzeje i więcej razy przeciągnę, to na te włosy jakoś bardziej No nie wiem, na razie mi się strasznie puszą, a tu chyba miały się nie puszyć. I końcówki w ogóle mi się nie prostują, tylko po prostu mi się wyginają na wszystkie strony, więc to też chyba nie o to chodzi. No, prostownicą to już dawno po dwóch ruchach miałabym ten kosmyk wyprostowany, więc na razie słabo, ale jakby nie oceniam, dopóki nie skończę całego prostowania, więc odzywam się do Was za chwilę kilka, pewnie u mnie to będzie jakieś pół godziny, u Was to będzie po prostu sekunda, więc to zopka. Ja się poddaję. Minęła godzina.
Godzinę czeszę te włosy, czeszę, czeszę, czeszę i wyglądam jak pudel. Wyglądam, jakbym je rozczesała moją szczotką, klasyczną szczotką, która wyrwała mi mnóstwo włosów, więc pokażę Wam tak jakby bez tych włosów. Moja szczotka jest zafarbowana na różowo od ostatniego farbowania, to tym się jakby to przemilczmy. Ta szczotka robi na moich włosach dokładnie to samo, co ta szczotka, która miała je wyprostować, więc nie. Dla mnie ona nie jest warta tych 40 zł, chociaż z drugiej strony za 40 zł, no dobra, jak będę miała wyprostowane włosy prostownicą i już będą na drugi dzień takie, wiecie, lekko falowane, to ona może dać radę. To ona wtedy może je przeprostować. Ale ona nagrzana do tych 230 stopni, w ogóle mam wrażenie, że nie daje tych 230 stopni, czyli że jest taka kiepściutka. Widzicie, najbardziej widać po mojej grzywce, że ona jest tak niby coś muśnięta tym prostym, ale jednak dalej pozostaje ten skręt. No i dzięki temu wyglądam jak pudel. Tu macie teraz zdjęcie przed i po. Wydaje mi się, że dużo lepiej wyglądałam przed wyprostowaniem tych włosów niż po ich wyprostowaniu. Także zaprzyjaźniam się na najbliższe kilka dni z frotką do włosów i z wsuwkami, które będą trzymać moją grzywkę, aż przyjedzie Kamil na weekend i po prostu przywiezie mi tą prostownicę moją ukochaną, za którą już po prostu tęsknię, a tego nie polecam, jeśli macie takie włosy jak ja. Jeśli macie mniej włosów i mniej kręcone, to może wyglądać spoko. Ale jeśli macie takie włosy jak ja i chcecie je wyprostować je taką szczotką, to widzicie, co się dzieje. Robi się pudel, a nie proste włosy. Ja ją wyłączam, bo już nie będę na pewno się z nią bawić w najbliższym czasie. Nie wiem, wyląduje pewnie w szafce i tak będzie sobie leżeć, aż do mojej przeprowadzki, kiedy to ją pewnie wyrzucę, bo już nie będę jej więcej używać. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć o tej szczotce? To, że nie prostuję, to widzicie. Aż się dziwnie czuję w takich włosach. Ja pierniczę, nie pamiętam, kiedy miałam takie siano na głowie. Nie prostuję. To po pierwsze. Po drugie, strasznie drapie. Pomimo, że ona ma tutaj jakieś takie mocno gumowe nakładki, to strasznie drapie w głowę i używanie jej było bardzo nieprzyjemne. Także no niestety nie polecam. I no jak widzicie, efektu też nie dała za dużego.
Także kiepściutkie. Mam nadzieję, że taki szybki, nie wiem nawet jak to nazwać, test szczotki prostującej z Chin <laughs> się Wam podobał. Dajcie znać, czy próbowałyście kiedykolwiek prostować włosy taką szczotką i czy u Was się sprawdziła, bo może to z moimi włosami jest coś nie tak, albo mam po prostu jakiś felerny rodzaj tej szczotki, w sensie, że ona się nie nagrzewa tak jak powinna, albo wiecie, coś z nią jest po prostu nie tak, jakiś, nie wiem, egzemplarz felerny. I dlatego po prostu u mnie nie działa, a może u Was po prostu jest Waszym ulubieńcem i sprawdza się rewelacyjnie. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że uśmialiście się razem ze mną z mojego wyglądu po prostowaniu włosów. Proszę bardzo, jak je wyrzucę do tyłu, to naprawdę wyglądam jak pudel. Przecież ja nie żartowałam. I tym oto właśnie wyglądem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Przesyłam moc buziaków i moc pozytywnej energii. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!